Witam wszystkim, przed chwilą nagrałem film, ale mi się nie udał. Coś mi się zaciął telefon, więc jeszcze raz nagrywam. I w związku z tym tak sobie za zamilkłem na chwilę, bo widziałem, że agresywne rybki są wobec jednej samiczki, co mnie bardzo martwi, bo są <laughs> agresywne wobec mojej ulubionej żółtej samiczki. Najbardziej żółtej. No nie fajnie, nie fajnie, no ale nie o tym jest film. Film jest o rzęsie wodnej. A właściwie o tym, co im pan Rybka napisał. Pan Rybka mi napisał, że z rzęsy wodnej można zrobić na przykład pokarm suchy. I dzisiaj postanowiłem, że stąd, tutaj jest dwadzieścia procent rzęsy usunąłem z całego akwarium, tutaj jest znacznie mniej. Tutaj to w ogóle fajnie, bo widać, że są jakieś dziury, a to już na siebie aż nachodziła tutaj ta rzęsa. No i co piątek robię podmianki. Podczas podmianki, tak jak mówię, postanowiłem